Witam Was serdecznie. Przed nami omówienie części laboratoryjnej, jak to dokładnie wygląda na Olimpiadzie Chemicznej i dlaczego nie musimy się tym martwić, bo ta część praktyczna to na pewno jest coś, co może powstrzymywać niektórych zawodników przed udziałem, bo na przykład w ich szkole nie ma laboratorium, czy jest bardzo słabo wyposażone, albo jest też niechętnie nastawiony nauczyciel, który już zadeklarował, że nie będzie pomagał, no a przecież sami do laboratorium nie możemy pójść. Więc jakby jest wiele różnych czynników, które mogą powodować, że ta część laboratoryjna na tyle nas przeraża, że w ogóle w tej olimpiadzie nie wystartujemy, a niesłusznie, bo tak naprawdę, gdy jesteśmy na początku, to nie musimy się tym wcale martwić. Na samym początku chciałbym Ci powiedzieć, jak to w ogóle wygląda ta część laboratoryjna. Klasyczne zadanie jest takie, że mamy właśnie jakieś 10 próbówek, w których są różne substancje i mamy po prostu wykryć, co gdzie się znajduje. Czasem są to jakieś mieszaniny, czasami oczywiście jakieś tam różne te zadania są skonstruowane, natomiast takie klasyczne wygląda właśnie w ten sposób. Tutaj wrzuciłem jakieś losowe zdjęcie próbówek i właśnie dostajemy coś takiego. No i na podstawie różnych barw, czy całej tej charakterystyki, jak to wygląda, musimy po prostu ocenić, co gdzie jest. I mamy coś takiego jak stanowisko twoje, na którym właśnie dostajesz te próbówki, w których trzeba zidentyfikować te substancje, i masz też stanowisko zbiorcze, czyli takie dla kilku osób, i zaraz pokażę to też na zdjęciu. To, co od razu może rzucać się w oczy, że na przykład nie znasz w ogóle niektórych urządzeń, możesz nie wiedzieć, nie wiem, co to jest łapa do próbówek, czy jakaś tam tryskawka. No i to jest już jakby pierwsza taka wskazówka, co w ogóle trzeba zrobić. Trzeba przejrzeć wszystkie poprzednie laboratoria ze wszystkich edycji, zobaczyć, jakie urządzenia, jakie tam przyrządy laboratoryjne były stosowane. Dzięki temu też wiesz, co w ogóle trzeba wpisać w internet, czy ewentualnie znaleźć w szkolnym laboratorium, żeby umieć się z tym obchodzić. No jeżeli chodzi o drugi etap, naprawdę nie ma tutaj nic skomplikowanego, więc wszystko powinno być w szkole bez żadnego problemu, żeby się z tym już wcześniej zapoznać. Mniej więcej stanowisko będzie wyglądać w ten sposób. Każdy tutaj ten wycinek to jest właśnie jedno twoje stanowisko i tutaj na przykład masz stanowisko zbiorcze, gdzie są jakieś takie bardzo popularne odczynniki typu wodorotlenek sodu i sobie tam po prostu podchodzisz, nabierasz to, co chcesz i wracasz do siebie. Tu masz też zlew, gdzie można umyć próbówki, no bo przeprowadzamy tych reakcji kilkadziesiąt, a próbówek mamy powiedzmy 10, więc co chwilę je trzeba myć. I tak mniej więcej to będzie wyglądało. Tutaj spędzisz 4 godziny właśnie na drugim etapie. I teraz zobaczmy, jak wyglądają takie przykładowe polecenia.
Bardzo klasyczne otwarcie to jest właśnie coś w tym stylu, czyli już mamy zaproponować prawdopodobne rozmieszczenie substancji, no bo one mają właśnie jakieś inne barwy czy inne pH i już można właśnie ocenić, co gdzie może się znajdować. Czy właśnie mamy opisać plan postępowania? Zauważ, że to są polecenia w ogóle jeszcze niepraktyczne, czyli ty nawet nic nie musisz tutaj za specjalnie dotykać. No, ustalenie odczynu to akurat nie jest jakiś nic strasznego, każdy na pewno będzie potrafił to zrobić. No i główne danie całego tego laboratorium to jest właśnie dokonaj identyfikacji substancji i podaj uzasadnienie, czyli nie wystarczy tylko zidentyfikować, bo musimy jakieś właśnie na przykład zrobić dwie czy tam trzy reakcje, które będą to uzasadniać. I później też jest często, znaczy zawsze właściwie polecenie, aby napisać równania reakcji w postaci jonowej. I teraz, kiedy w ogóle to laboratorium się pojawia? Na pierwszym etapie, który jest pod koniec listopada, nie ma w ogóle części laboratoryjnej, jest tylko część teoretyczna. Ona jest oczywiście na każdym etapie, czyli pierwszy etap w ogóle się tym nie przejmujemy. I na pierwszym etapie mamy do zdobycia 100 punktów, a progi są około 50-55 punktów. W tym roku, czyli 69. edycja, ten próg był nawet 48 punktów. I teraz laboratorium pojawia się dopiero na drugim etapie. I teraz co jest bardzo ważne, mamy do zdobycia 100 punktów z teorii i 30 z laboratorium, czyli łącznie 130 punktów, przy czym progi są w granicach 65 do 75. I teraz padnie najważniejszy argument, dlaczego się właśnie nie należy przejmować tą częścią laboratoryjną, jeżeli naszym celem jest finał. W tym roku próg był 65 punktów, czyli na 130 do zdobycia, czyli mogła być sytuacja, że ktoś napisał teorię na 65%, co nie jest jakby super wynikiem, tylko zwykłym, i mógł w ogóle nawet nie przyjść na część laboratoryjną, uzyskać z niej 0%, a i tak by przeszedł do finału. I dlatego tym laboratorium aż tak na początku się nie musimy przejmować. Ważne staje się laboratorium na finale, ponieważ tutaj już mamy 100 punktów do zdobycia z teorii, ale aż 60 z części praktycznej. No i przy progach 85 około, żeby uzyskać tytuł laureata, no to widzimy, że rzeczywiście rośnie rola tego laboratorium, bo 85% z teorii na finale, żeby wyciągnąć, to trzeba być już naprawdę wybitnym. I jeszcze słówko o historii, bo jak będziecie przeglądać poprzednie edycje, to żebyście wiedzieli też, że było inaczej. I do 59. edycji włącznie ta część praktyczna była aż za 50 punktów i trwała 5 godzin. Natomiast teraz jest to 30 punktów, ta część laboratoryjna, i trwa 4 godziny.
I to jest tak naprawdę bardzo dobra wiadomość, bo oznacza, że ta część laboratoryjna stała się jeszcze mniej istotna, jeżeli chcemy właśnie dojść do finału, do trzeciego etapu. Dlaczego mówię, że to jest dobra wiadomość? No bo jak mamy zawodników z całej Polski, no to jeżeli mamy kogoś z jakiegoś zwykłego, nie wiem, 100-tysięcznego miasta, to on nie będzie mieć dostępu do jakiegoś super laboratorium, będzie miał często takie przeciwności w stylu nauczyciel nie chce mi w ogóle pomóc. I teraz jak taka osoba, która za bardzo nie ma jak potrenować tej części praktycznej, jak ona ma rywalizować z kimś, kto jest z Krakowa, z Warszawy, z takich najlepszych ośrodków, gdzie tam olimpiada to jest normalność, gdzie są zajęcia laboratoryjne, wszystko jest tłumaczone, jak tacy zawodnicy mają mieć szansę. I dlatego właśnie ja się cieszę, że część laboratoryjna została zredukowana, bo przez to ona jest jeszcze mniej ważna. No i jakby te szanse kwalifikacji są bardziej równe i jest po prostu większy nacisk na to, żeby po prostu tą chemię umieć w części teoretycznej. I teraz czemu się znów nie musimy martwić tą częścią praktyczną? Zawsze właściwie będziemy mieć tam polecenia teoretyczne, czyli można zdobyć punkty nie dotykając nawet żadnych próbówek, tak? Można nic nie robić, a jakieś punkty uzyskać. Przykładowo pytanie z tego roku za 4 marki. Mamy narysować jakiś diagram fazowy, czy tutaj z innej edycji wskaż substancję o charakterze amfoterów redox. Tutaj właśnie ten jakby plan analizy. To są wszystko polecenia, które możemy zrobić właściwie nie robiąc nic praktycznie, czyli zawsze zdobędziesz jakieś punkty, nawet jeżeli nic ci nie wyjdzie praktycznie. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to są wyniki zawodników najlepszych w całej Polsce po drugim etapie 69. edycji. Czyli tutaj mamy pierwszego zawodnika. Zawodnik, który jest najlepszy, który jedzie na Olimpiadę Międzynarodową, ma 56% z laboratorium. I tu nikt nie kwestionuje tego. On jest niesamowicie uzdolnionym zawodnikiem, ma ogromną wiedzę i na pewno spędza więcej czasu w laboratorium pod lepszą opieką niż taki przeciętny finalista. A mimo to nie generuje tutaj jakichś niesamowitych wyników. Oczywiście jak popatrzymy sobie na te wyniki, to znajdą się super jakieś tam rezultaty. Tu mamy 24,5, tutaj 25, ale zobaczmy, że nawet w tej ścisłej czołówce są wyniki typu 17, 14, 15, 12, 13. To jest top 20 w Polsce i często nie przekraczają 50%.
Więc wcale nie musimy się tak martwić tym laboratorium, bo nawet nie będziemy tracić dużo do tych najlepszych. A co dopiero możemy się domyśleć, jak wyglądają wyniki osób z top 80, z top 90, które też się dostają, tak? Tam właśnie często są wyniki typu 6, 8, 10 punktów, a takie wyniki są na spokojnie do uzyskania, bo jak mówiliśmy przed chwilą, nawet część poleceń jest typowo teoretyczna. Więc co jakby pokazuje nam ten slajd z wynikami? Między częścią teoretyczną a czasem poświęconym jest korelacja taka, która nas cieszy, czyli im więcej czasu poświęcisz na teorię, tym będziesz mieć lepszy wynik z teorii. Natomiast w przypadku laboratorium nie do końca tak jest. Uwierzcie mi, że ci zawodnicy z top, którzy zostają właśnie laureatami, oni często są właśnie z takich kuźni olimpijczyków. Oni bardzo dużo czasu spędzają w laboratorium, mają właśnie dostęp do wszystkich substancji, jakich by się w ogóle wymarzyło. Ja w swojej szkole to w ogóle nawet nie mogłem ułożyć sobie jakiejś jednej przykładowej edycji, bo zawsze brakowało mi jakiejś substancji dziwnej, która tam się pojawia, więc nawet nie mogłem sobie tego przećwiczyć. Natomiast tam oni normalnie sobie realizują wszystkie te edycje tak jak były, więc mają doskonały trening, a mimo to wcale nie osiągają aż takich niesamowitych rezultatów. Natomiast jak mamy część teoretyczną, to tu jest super. Im więcej się uczymy, tym lepszy wynik. Możemy naprawdę wiele zrobić, bardzo się zabezpieczyć, żeby ten wynik z teorii był po prostu tak dobry, aby się częścią laboratoryjną po prostu nie martwić. Możemy zrobić oprócz zadań z drugich etapów to jeszcze trzecie etapy, foldery B, możemy zrobić olimpiady międzynarodowe, możemy czytać jakieś książki bardziej zaawansowane, możemy czytać artykuły naukowe, możemy tworzyć własne zadania, możemy bardzo wnikliwie analizować folder wstępny i optymalizować nasz właśnie występ na daną edycję. Jest mnóstwo rzeczy, które możemy zrobić, natomiast w części laboratoryjnej nie do końca się to przekłada, a dwa, że po prostu ta część laboratoryjna jest tylko za 30 punktów, więc po prostu nie opłaca się nawet spędzać tutaj aż tak dużo czasu. Do tego dochodzi też jakby czynnik ludzki. Była taka sytuacja, że chyba tam na 67. edycji, ale nie pamiętam dokładnie, w okręgu lubelskim albo którymś, nie pamiętam dokładnie, próbówki, znaczy roztwory były źle przygotowane, były złe stężenia, przez co nie chciały się wytrącać osady. No i co zrobicie wtedy? No jakby nic nie zrobicie. To jest coś, co się ewentualnie może zdarzyć, więc no laboratorium to jest zawsze, powiedzmy, takie ryzyko.
Kolejna rzecz, dlaczego nie musimy się aż tak przejmować właśnie tą częścią laboratoryjną? Naprawdę ciężko jest, mając wiedzę teoretyczną, a to przecież możesz mieć, bo wystarczy się pouczyć, naprawdę ciężko jest przyjść na laboratorium i nic nie wykryć. Zawsze wykryjesz chociaż jedną substancję i od razu za to ci lecą punkty za identyfikację, czy równanie reakcji, czy właśnie obserwację. Więc jakby no, dlatego zawsze mniej więcej te 8-10 punktów można uzbierać. Można też być ewentualnie powiedzmy sprytnym, czyli załóżmy, że wykryliśmy już 8 na 10, jesteśmy tego pewni, zostały dwie substancje, no to można wpisać tą samą w oba pola. No i jedna będzie na pewno poprawnie, więc naprawdę dużo rzeczy da się zrobić, mimo że nie zrobimy tego zadania powiedzmy na 100% i troszeczkę ten wynik zoptymalizować. Poza tym kolejna rzecz, jakby, żeby się tym wszystkim nie przejmować. Jeżeli będziemy się uczyć do laboratorium, to ta nauka nie pójdzie nam na marne, bo to jest tak naprawdę nic innego jak wiedza z chemii analitycznej, z chemii nieorganicznej, czy też elementy z chemii organicznej, co możemy wykorzystać na części teoretycznej. Też mogą być o to jakieś tam pytania, też może to być jakiś element zadania, równania reakcji bardzo się mogą przydać właśnie w chemii nieorganicznej. Także traktujmy to też właśnie tą naukę do laboratorium, że to też tak jakbyśmy się uczyli do części teoretycznej, wtedy też jest nam luźniej troszeczkę na głowie. I teraz kiedy laboratorium staje się ważne, bo to też nie chcę ci mówić, że ta część laboratoryjna to w ogóle możesz na to nie przychodzić i nic z tym nie robić. Oczywiście to nie jest tak. Natomiast laboratorium najważniejsze jest dla osób, które idą na finał. Jeżeli idziemy już na finał i nam zależy, no to znaczy, że dlatego, że walczymy o laureata albo ewentualnie o olimpiadę międzynarodową. Wtedy już część laboratoryjna jest niezwykle ważna, no bo to po prostu te progi są bardzo wysokie i samą teorią po prostu się tego nie da zrobić. I teraz, kiedy zacząć się w ogóle uczyć do laboratorium, bo często ludzie zaczynają naukę na przykład w wakacje, czy nawet w kwietniu jeszcze poprzedniego roku szkolnego, no i się zastanawiają jakby kiedy się zacząć uczyć, to generalnie wystarczy, jak zaczniesz chodzić na tą laboratorium mniej więcej od września, kiedy właśnie po prostu startuje rok szkolny, ale jeżeli to jest twój pierwszy start, no to często nauczyciele nie będą nastawieni przychylnie i będą ci mówić, że no jak, przecież ty tam nic z tej chemii nie umiesz, więc gdzie ci będę udostępniać laboratorium? Więc może być też tak, że dopiero ci dadzą od grudnia, bo w grudniu są wyniki pierwszego etapu i wtedy wiadomo, że przeszedłeś, przeszłaś do kolejnego etapu, no to tam już jest właśnie część laboratoryjna i szkoła no, musi ci udostępnić to laboratorium, coś tam ci ten nauczyciel powinien pokazać. Natomiast nawet jeżeli to będzie od grudnia, na spokojnie to i tak wystarczy. No zwłaszcza, że nie celujemy w wyniki 25 punktów, tylko powiedzmy te 10-15. 10-15 wiem, że brzmi mało, ale to tak naprawdę wtedy wystarczy teorię napisać na jakieś 55 lub 60, tak? Coś w tym stylu, a 55% czy 60% z teorii, no to nie jest dużo. Co możemy zrobić w takim najprostszym szkolnym laboratorium? Chcemy się nauczyć podstawowych czynności laboratoryjnych, nawet takie głupie mycie próbówek, tak? Zobaczenie na własnej skórze, jak to jest delikatne, jak właśnie łatwo to zbić, że w ogóle jest woda zwykła i woda destylowana, kiedy, której używać. Takie właśnie rzeczy typowo praktyczne, ale proste. No i przeprowadzenie podstawowych reakcji, żeby zobaczyć wszelkie rodzaje obserwacji, że jak wydziela się gaz, wytrąca się osad, czy po prostu zmiana barwy. I kluczowe pytanie, co zrobić, jeżeli nie mamy dostępu, czyli nauczyciel jakoś nas blokuje, no albo po prostu laboratorium jest tak słabo wyposażone, że nie ma tam praktycznie nic, a często są czynniki z jakiegoś tam 1980 roku. No to co można zrobić? Pierwsza rzecz, którą trzeba zadbać, musimy jakoś skompensować swoje no takie braki powiedzmy geograficzne, tak, względem właśnie tych osób z kuźni olimpijczyków. To, co jakby nad czym mamy kontrolę, to jest teoria. Możemy się nauczyć fantastycznie tej teorii, czyli przeczytać tego Minczewskiego, to o tym mówię w analizie literatury do Olimpiady Chemicznej. Przeczytać właśnie jakieś różne skrypty z uczelni też są fajne. Oczywiście zrobić wszystkie zadania z poprzednich edycji na sucho, tak? Czyli po prostu czytamy polecenie i czytamy rozwiązania, myślimy sobie, jak my byśmy to właśnie zrobili, czy jakby nasza wiedza teoretyczna jest wystarczająca. Więc to musi być na bardzo wysokim poziomie. Dalej, jeżeli nie ma w twojej szkole możliwości, to szukasz po okolicznych szkołach lub uczelniach. U mnie było właśnie tak, że ja dojeżdżałem do Gdańska 120 km właśnie do świetnego pana profesora, który zgodził się, żeby właśnie poświęcić troszeczkę czasu, pokazać, dać też dostęp właśnie do lepszego laboratorium i takiego, w którym wszystkie te substancje, które się pojawiały na zawodach, no właśnie były i można było rzeczywiście zrobić sobie jakąś tam edycję, więc to było naprawdę niesamowite. Wystarczyło tylko napisać maila z wytłumaczeniem, że uczymy się do olimpiady chemicznej, nie mamy dostępu i chcielibyśmy poprosić właśnie o taką naukę, czy nawet żeby dołączyć do zajęć ze studentami, cokolwiek. Możecie napisać po kilku uczelniach i po prostu spróbować, nic tutaj nie zaszkodzi, najwyżej się nie zgodzą. Pamiętajcie też, żeby no odpowiednio podziękować tym ludziom, bo przecież oni nie dostaną za to żadnego wynagrodzenia, poświęcają wam swój czas, biorą na siebie odpowiedzialność też, jakby się coś stało. No, odczynniki też nie są za darmo, więc no podziękujcie im w jakiś tam sposób, zróbcie im też jakiś mały prezent, żeby to jednak docenić. Natomiast no musicie po prostu wziąć sprawę w swoje ręce. Wiadomo, że nie będziecie tam dojeżdżać co tydzień i tak dalej, ale nawet właśnie chociaż te parę razy, czy nawet raz, to może wam dużo dać, tylko też właśnie, żeby był sens jechać na coś takiego, musicie być już nauczeni teoretycznie, tak? Gotowi do bycia przepytanym przez tego profesora. Nie możecie po prostu tak, o, bo ja chcę zobaczyć laboratorium. Wy macie już coś dać od siebie. Mają być podstawy do tego, żeby ktoś was właśnie na takie zajęcia przyjął. Możecie też robić poprzednie edycje na sucho. Co to znaczy? No ja robiłem właśnie w ten sposób taką próbę, że wydrukowałem sobie polecenie tego zadania laboratoryjnego. No i mówiłem na przykład, że ja chcę zmieszać tam, czy tam do pierwszej próbówki dodać na przykład wodorotlenek sodu i mój brat w odpowiedziach patrzył, czy coś takiego było zrobione po prostu w odpowiedziach i on mi wtedy mówił na przykład, no wytrącił się żółty osad i to była po prostu moja robienie laboratorium właśnie na sucho. Wymaga to dużej cierpliwości tej drugiej osoby, więc prawdopodobnie zrobicie to tylko raz lub dwa. Natomiast to też jest całkiem spoko test. Zawsze to coś więcej niż po prostu takie wkuwanie. Można ewentualnie też pomyśleć o kupnie własnych odczynników. Oczywiście pamiętajmy tu o zachowaniu należytej ostrożności, kiedy będziecie to robić w domowych warunkach. Natomiast jeżeli to jest sytuacja bardziej dla turbopasjonatów albo dla osób, które no po prostu w ogóle nigdy na oczy laboratorium nie widziały z jakichś tam różnych powodów, no to kupcie sobie kilka najprostszych, tanich odczynników, żeby chociaż doprzelać tą zawartość jednej próbówki do drugiej, żeby wytrącił się jakiś osad, żeby chociaż to zobaczyć. No i cokolwiek praktycznego zrobić.